Siema widzowie. Ha! Będziemy musieli dzisiaj rozwalać obloki. Bo robimy sobie challenge taki na sam dół. W nim chodzi o to, żeby zejść na sam dół. No kto by się spodziewał. Chyba już to kiedyś nagrywałem, mi się wydaje. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy nagrywałem to kiedyś.
Nie umiem tego
Ej, ale ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Nie umiem tego liwoć.
Kółko, jak zawsze. A! Właśnie dlatego nienawidzę grać na jednym takim padzie obsranym. Bo tak się kończy. Bo to jest obsrany pad. Ja tak na niego mówię. Pad srannaś? Nie no, nie będę mówił tego.
Patrz obsanicy
A no tak, pad obsrany się nazywa już. No niech będzie.
I to ten blok
Nie będziemy patrzyli.
no. Malek, ile patrzę tam
<clears throat> R2 Max się wykopuje. R2. To z mojej pamięci tylko. Ile jeszcze tam?
Mam na
Max, musisz chociaż jeden blok wytrzymać bez. Nie rozumiesz? A no tak, zapomniałem, że... A no tak, bo jeszcze nie ma przetrwanie. Właśnie, dlatego... Opa, opa. Trzeba patrzeć tylko tutaj, ja muszę. Ale... Ej, w sumie to nawet kiedy będzie po odcinku, to mogę... I jak ja mam się skupić? Jakaś masakra. Max. R2. Tu jest. I przyciskasz.
A teraz L2, L2. Okej.
L, L, L,
O! Będzie potrzebne, bo później będę robić domek. O! I teraz znowu przychodzę do tego. Okej, szybko, szybko. Ciekawe, na jakiej mapie będziemy. O jacie, i teraz kilof. Serio? Serio to musieli zrobić? Jakby no... Okej, ja już się dowiedziałam, że to wszystko się dzieje na Markowicach. Sam bym nie chciał, żeby ten słup... Sam nie chcę tego słupa. I teraz Max rozwala tą skrzynię i tak. Dawajcie, robimy challenge na sam dół, przypominam. Ej. Już widać maka i te inne rzeczy, okej, już widać. Ale nie widać zbyt tak dołu. Okej, już widać dół. Dół jednak, dół. Dół jednak widać.
Wodę oddać cały do.
Max.
Zatrzymaj się na chwilę,
O nie, jak ja zaraz zobaczę mojego brata tutaj. Ej, bo on tak sprintuje, bo on ma tak łatwo normalnie, a ja muszę tutaj sobie się kombinować z kombinacjami normalnie. To są takie kombinacje, a on tak sprintuje normalnie.
Zatrzymaj się.
Ej, bo on zaraz... Nie, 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 no ja już zaraz nie wytrzymam. Dlaczego Minecraft nie może zatrzymać gry? Obsrany Mojang. I niby gra zatrzymana. I wcześniej jest, że niby gra zatrzymana. Wierzę, wierzę w to. Ta, ja wierzę już w to. A może to wszystko wina mojego brata, że gra. A mogłem go nie zapraszać na grę.
To na pewno wina Mozarta.
Nie chodzi mi o to, co... A mi chodzi o to, przez co ja...
Zrobiłeś.
<clears throat> Max, możesz milczeć, proszę. Bo to pewnie też twoja wina.
Nie
Ej, czy ty serio jesteś póki co na tym dopiero co? Ale jeszcze nie używaj nożyczek, bo jeszcze jest kreatywny, a kreatywny robi na hita, okej. Okej. I teraz...
L2, L2, L2. Muszę nacisnąć cały L, I to
Okej. Jak ja tu... I mam znowu kombinację. I muszę zmienić. O! Właśnie o to mi chodzi. No. O! Jestem już na tym. Nie, Max, zatrzymaj się! Nie! O, mam na chwilkę, mam przez chwilkę to... Nie, widzicie? Mój brat jest taki szybki w to już. Okej, proszę, żeby było już tylko o... O, będzie na chwilkę tylko to. Ej, ale Maxi będzie mieć gorzej, jak mu się skończą nożyczki normalnie. Najgorsze jest, że ja przez te prochy, które tutaj Mojang nam robi, nic nie widzę na tych liściach. Nie no, mój brat chyba to wygra i na tym się skończy. Że mój brat to wygra.
Posiadam się do ciebie. Czy mogę zepsuć?
Nie możesz.
<laughs> A co do cały
Nie, nie, czekaj, bo już jestem daleko. Max, ale to mój kanał. Ech. Nie no, nie można oszukiwać, okej, niech ty już tam wygrasz. Za to na końcu będzie...
Pomocy!
O, wow, wow, wow! Widzisz? Widzisz, Max?
I pomocy.
O, i teraz będzie dużo drewna, bo drewno jest takie zwykłe w tym. No, okej. I zaraz... <laughs> Oj, i najlepsze będzie to, że nie będziesz mógł tego wykopywać nożyczkami. No i... Max, teraz się nie ruszasz, nic nie robisz. Nie można tego wykopywać nożyczkami. Właśnie o to chodzi.
Ja no lidowałem, polidowałem, lidowałem.
Musisz, Max, musisz tym, ale jeszcze nie, bo teraz jest kreatywny. Widzicie? Właśnie dlatego nienawidzę takich challenge'y.
I ile ja tu jeszcze będę mieć tego? Ja muszę mieć narzędzie tu gdzieś. Wszystkie. Co nie? No, no. Ojcz! Przepraszam. Ja po prostu zapomniałem. Okej, już. Ojcz, jestem... Nie! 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 O, mój brat już to wygrał. Max! Postaw tą ziemię, bo ona się nie liczy. Ją nie można wykopywać. Oj! No widać, że mało będzie u mnie dekoracji. Okej. O! Ojcz. No Max, postaw tą ziemię, z powrotem mi chodzi. Okej, niech już będzie tak. O! Okej.
Olek. No tutaj. Ej, ej, Olek, lecę tutaj.
Gratulacje, za to możesz mnie dziabnąć. Za to, że wygrałeś. Dawaj, na koniec odcinka. Dziab, dawaj, za 3, 2, 1.